Witam wszystkich serdecznie, z tej strony gołębie Tomka Dęblin. Tu przedstawiam samiczkę belgijską. Wróciła mi po dwóch, trzech latach. Ja dopiero wtedy hodowlę zaczynałem. Może pokażę obrączkę. O, Belg. dwa tysiące szesnasty rok. Naprawdę fajna samiczka. Nie wiem, chyba ona leciała trzysta i mi zginęła. Fajna samiczka. Zachorowałem. A tu patrzę na gołębnik. Z lotu wrócił łysek. Nie wiem, jakim cudem on wrócił. Zaraz pokażę nowe nabytki. Sobie parkę sprawdziłem fajnych gołąbków. To nie tu. O. Tu ją wpuścimy. Tu też są już jakieś młode. O, samiczka belgijska. Tu jest ten pocztowy. Albo rzeszowski, bo to jest wielkości rzeszowskiego. Ta jasna wielka chyba się sparzyła z tym sercowym. No i co jeszcze? No coś pokażę może. Tu są dwa młódki. Kończate. Chyba ogon zaraz wyrwać. To takie zwykłe pierwsze młode mi dopiero robią. Bo rok temu zmarnowały. To drugi. I jeszcze, o, tu jest ta bura, już drugi jaja. Pytanie, czy żyje młody? Chyba nie, nie wiem, nie widzę go. Zaraz zajrzę, panowie. O, jest młodzik. Ale klusek już. E, no już wielki. To jest taki z kuperkiem. Białym, cały bury. To jest, o, tej samiczki, młody. No i nie wiem, ta samica kiedyś była kończata, teraz mi wyszły przeloty. Tam są dwa młode pocztowe.
Eh. Co szczekać? Tu są te bergi. Nie wiem, gdzie są zamojskie, bo sobie kupiłem parę zamojskich. To może wejdę. Będzie łatwiej. O. Już wchodzimy. Tu jest straszny syf. Muszę coś z tym zrobić. Na razie nie mam czasu sprzątać. Ale o, parka takich zamojskich fajnych. Takie zamojskie. Zwykłe. No i co jeszcze? Tu zamojskie mają jedno jajko, bo jedno zgniotły. Tu murzyny. Para. No i nic się ciekawego nie dzieje, nie ma co nagrać. Nie wiem, chyba się czymś otrułem. Nie wiem. Brud jest straszny. Zaora łychę trzeba złapać. Mam co dwa młode tereszki. Tu widzę, że no w końcu kończaty robią sobie gniazdo. Posialiśmy trawę, więc na razie gołębie nie będą wypuszczane. Łysek jaki kozak. Ciekawe, gdzie siedział. Czy u kogoś siedział. Nie ma co nagrać. <clears throat> Nie chcę chodzić po gołębnikach. Hmm, papuszki się wykluły. Niech sobie siedzą. Co to się dzieje? No ja zaraz będę karmił te gołąbki. Tam się wygrzewają.
Młody kończaty. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.